Witam. Jedną z najciekawszych opcji w systemie ZenCart jest opcja Newsletter. Pozwala ona na informowanie naszych klientów o bieżących promocjach, nowych produktach oraz zmianach w naszym sklepie. Aby wysłać newsletter, wybierzmy Narzędzia, Wyślij e-mail. Możemy tutaj określić, do kogo wysyłamy e-mail. Mogą to być wszyscy klienci, wszyscy klienci subskrybujący newsletter, uśpieni klienci, czyli tacy, którzy od trzech miesięcy nie byli w naszym sklepie, aktywni klienci, subskrybenci naszego newslettera lub też wszyscy aktywni klienci. Jest to bardzo potężna opcja, ponieważ pozwala nam na kontrolowanie tego, jaki ruch mamy w sklepie oraz do kogo docierają informacje o promocjach. Jeśli chcemy przykładowo ożywić wszystkich uśpionych klientów, możemy zaproponować im bardzo ciekawą obniżkę. W tym wypadku zdecydujemy się na wysłanie e-maila do wszystkich klientów. Drugim elementem jest wpisanie nadawcy. Nadawca może być to nazwa naszej firmy, nasze imię i nazwisko lub też na przykład mega promocja. Wszystko zależy od nas. Osobiście polecam wpisywanie imienia i nazwiska, ponieważ budzi to największe zaufanie i jest największa szansa, że potencjalny klient nie skasuje tego e-maila, traktując go jako spam. Kliknijmy, wybierzmy więc opcję Michał Kowalski, jako iż ja wysyłam ten e-mail. Drugim elementem jest wpisanie tematu. Niech będzie to standardowa mega promocja. Wiadomość tekstowa. Wpiszmy: zapraszamy do naszego sklepu. Aktualnie mega promocja, wszystko minus pięć procent. Kliknijmy podgląd, aby zobaczyć nasz newsletter. Wszystko jest ok, po czym kliknijmy wyślij e-mail, aby wysłać newsletter. Sklep poinformuje nas. E-mail wysłano do wszyscy klienci jeden. W tym wypadku jestem tu tylko ja. Drugą bardzo ciekawą opcją w systemie ZenCart są szablony newslettera. Pozwalają one na stworzenie stałych szablonów e-maili, takich jak promocje, aby co jakiś czas okazyjnie wysyłać je do klientów. Aby stworzyć szablon newslettera, wybierzmy narzędzia, newslettery, po czym kliknijmy nowy newsletter. Możemy wpisać tytuł tego newslettera, niech będzie to w tym wypadku mega promocja, oraz treść newslettera, zarówno w postaci H T M L, czyli tekstu sformatowanego, jak również w postaci tekstowej. W tym wypadku wpiszemy tylko mega promocja test. Jeszcze raz. Mhm. Jeszcze raz zacznę. Mega promocja. W zawartości H T M L mega promocja test. W zawartości tekstowej również mega promocja test. Po czym zapisujemy nasz newsletter i w każdej chwili możemy go wysłać, wybierając opcję wyślij, kiedy newsletter jest wybrany w menu. Klika, klikamy wyślij, wybieramy do kogo, podobnie jak wcześniej. Ponownie wyślę go do wszystkich subskrybentów.
czyli do wszystkich klientów i wysyłam e-mail. Sklep informuje nas, że wysyłanie zostało zakończone i nie było żadnych problemów. Jak widać, jest to opcja bardzo prosta i bardzo intuicyjna w obsłudze. Pozwala nam na stworzenie bardzo dużej ilości szablonów oraz bieżące informowanie naszych klientów o promocjach, promocje se- sezonowe, okazjonalne i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam do wysyłania newslettera, ponieważ jest to bardzo potężna forma marketingu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam, Michał, expromo kropka p l.